Witajcie kochani na spotkaniu z serii Tarot Artystyczny Gaia. Dziś wiadomość od tej osoby. Zakładam czarodziejskie okulary obiektywizmu. Wy pomyślcie, od kogo chcielibyście dostać wiadomość, bądź od kogo się spodziewacie takiej wiadomości. Ja oczyszczam oczywiście karty. Wy przybliżcie sobie energię tej osoby lub zbliżcie się swoją do energii tej osoby. I zaczynamy. Bardzo dziękuję Wam za to, że tutaj jesteście. Bardzo się cieszę, że się tutaj spotykamy. I w związku z tym dawno nie losowaliśmy kart dziękczynnych. Zobaczmy. Jedna karta dziękczynna będzie dla osób, które są już subskrybentami i bardzo Wam dziękuję, że jesteście stałymi widzami. I to jest karta dziękczynna dla Was. Tygrysie oko. Pewność siebie dzięki zaufaniu Bogu. Wierz w siebie poprzez wiarę w Boga działającego przez ciebie. Każdy z nas ma w sobie ten boski element, który poprzez nas działa. Ja myślę, że jest to właśnie taki element energii wszechświata i każdy z nas coś takiego w sobie z pewnością ma. A skoro coś takiego ma, no to z jakiegoś powodu tu jest i ma prawo wierzyć w to, że jego obecność tutaj jest naprawdę bardzo ważna. Także tego Wam serdecznie życzę i bardzo dziękuję. A teraz chciałam wylosować również jedną kartę dziękczynną dla osób, które zaglądają tutaj do nas, ale jeszcze nie zasubskrybowały i zachęcam, żeby zasubskrybowały w tej chwili. Jeżeli któraś z osób zasubskrybuje w tej chwili, no to przesyłam w podziękowaniu również to przesłanie. Sodalit. Nawiązuj relacje towarzyskie lub przyłącz się do istniejących. Zawieraj zdrowe i zapewniające wsparcie nowe przyjaźnie i połączenia, angażując się w grupach ludzi myślących podobnie do ciebie. Jest to wspaniała zachęta, która również kieruje w stronę wsparcia od osób, które myślą podobnie. Bardzo dziękuję i przesyłam również to przesłanie.
A w takim razie teraz zaczynamy. Mam nadzieję, że już pomyśleliście, o kogo chcecie dzisiaj zapytać i zobaczmy, jaka jest wiadomość od tej osoby i co ta osoba ma chęć Ci powiedzieć, ale jakoś niestety jeszcze do końca nie wyartykułowała w rzeczywistości naszej. Także zobaczmy, jakie energie idą za tym, co ta osoba chce Ci przekazać. Energia ogólna. Królowa kielichów. Delikatność, piękno, kreatywność, energia wody, czyli raka, ryb, skorpiona. No i taka energia bardzo kobieca. Niekoniecznie musi to być informacja od kobiety. Może to być informacja, która wspiera ten czynnik żeński, ten aspekt kobiecy, żeński, który jest w każdym z nas. No, a w takim razie zobaczmy, jak brzmi ta wiadomość. Witaj, kochanie, jesteś dla mnie naprawdę taka wspaniała, taka pełna kobiecości i pełna tego, co ja chciałbym w kobiecie zobaczyć. Jesteś dla mnie królową zarówno uczuć, emocji, jak i królową od strony Twojego ciała, Twojego podejścia do życia i do tego wszystkiego, co nas otacza. Jestem pewien, że wszystko, co zasiejesz, padnie na właściwy grunt i że będziemy razem mogli te owoce tego Twojego działania zbierać. Jednocześnie ja chciałbym, żebyś Ty postrzegała mnie jako tego Twojego naprawdę najwspanialszego partnera. Ja zrobię wszystko, żebyś Ty to zauważyła, ponieważ ja czuję i wiem, że zarówno Twoje emocje i uczucia, jak i to, co nas łączy, jest czymś naprawdę wyjątkowym. Ty jesteś dla mnie królową, ja chciałbym być dla Ciebie królem, który wspiera Cię w tym, co <clears throat> Ty uważasz w swoim życiu za najważniejsze. I ja czuję, że właśnie te dążenia wszystkie do spraw związanych z byciem tu i teraz, ale połączone jednocześnie Twoją głębią osobowości, głębią również erotyzmu, który mnie bardzo pociąga, jest bardzo odpowiedni dla mnie.
I w związku z tym chciałbym, żebyśmy razem poczuli się jak te dzieci, które mogą wysyłać w świat wszystkie swoje marzenia. Ja to nawet mam wrażenie, że jesteśmy gdzieś połączeni sprawami z przeszłości, jakimiś sprawami karmicznymi i czuję, że możemy razem się poczuć tak beztrosko, jak kiedyś, kiedy byliśmy dziećmi. I do tego wszystkiego dochodzi jeszcze fakt, że ja jednocześnie oprócz wszystkich tych spraw emocjonalnych, oprócz spraw cielesnych i również materialnych, widzę, że jesteś bardzo mądrą kobietą. Patrzysz na wszystko z perspektywy mądrości, wyższego spojrzenia na sprawy tu i teraz. I wiem, że jesteś bardzo inteligentna i bardzo mądra. Czasami mi jednak twoje słowa umieją przygryźć i idą w pięty, no ale łączę to z twoim urokiem i twoją inteligencją. Także mam nadzieję, że wsiądziemy razem do tego naszego rydwanu i ani nie za szybko, ani nie za wolno, ale we właściwym kierunku będziemy zdążać i podążać. To jest wiadomość od tej osoby. Zobaczmy w takim razie, jaka jest dla ciebie przestroga. Rycerz Pentakli. No, dla ciebie przestroga jest taka, żebyś nie działała za wolno, żebyś się tak za bardzo nie okopywała, dlatego że on widzi w tobie wszystkie uroki tej naszej ziemskiej egzystencji, czy tam ta osoba, czy on, czy ona. <clears throat> Natomiast jeżeli ty spowolnisz to wszystko za bardzo, za bardzo osiądziesz na kwestiach materialnych, no to się może okazać, że jednak trochę to wszystko idzie za wolno i tak się rozmywa w dniu codziennym bez konkretnego celu. A jaka jest rada w związku z tym? 4 pentakle. <laughs> No pentakli tutaj naprawdę. Rada jest taka.
Oceń sytuację, w jakiej jesteś. Nie musisz natychmiast otwierać tych drzwi do swojego życia. Widzę, że tutaj bardzo się <clears throat> obawiasz o te sprawy materialne, ale to jest król pentakli, ta osoba i idzie ci naprzeciw, także no, nie musisz aż tak się okopywać, natomiast też nie musisz tak bardzo się otwierać, więc policz wszystko, co tam masz, przemyśl to dobrze i no, mimo wszystko dobrze by było u tych wrót stanąć. A co dalej? No to świat pokaże. Na pewno możesz wyjść naprzeciw i no, zaprosić w jakiś sposób tą osobę do otwierania tych kłódeczek do twojego życia. A w takim razie zobaczmy, co na to nasz ciasteczkowy sklepik. Co on nam tutaj podpowie? Kto mieczem wojuje, od miecza ginie. No to może ja położę przy tych czterech pentaklach, żebyś pamiętała, że jeżeli będziesz za bardzo zamykać się przed tą osobą z powodów właśnie materialnych, z powodów takiego braku przepływu energii ziemskiej, no to wtedy kolejną kartą jakby po czterech pentaklach w tarocie jest 5 pentakli, a to jest właśnie karta takiego braku kompletnego przepływu, takiego zubożenia, więc brak przepływu prowadzi do zubożenia. I no, jednym słowem, żeby się nie okazało, że twoje obawy obrócą się przeciwko tobie. No, a w takim razie zobaczmy, jaka jest rada od tych kart. Słyszałam, pilnujecie mnie, żebym nie zapomniała, więc czytamy. Rusz się. O, właśnie. Zrób pewien ruch gdzieś w którąś stronę. Tak właśnie myślę, że to jest do tej karty, żeby się za bardzo nie okopywać, ale jednak, żeby zrobić ruch, który nawet jeżeli będzie jeszcze za tą bramą, ale będzie w jakiś sposób zapraszał do współpracy, <laughs> że tak to określę. No, a w takim razie te karty już odłożę. Zobaczmy, co nam tutaj podpowie nasz wspierający nas wszechświat. Która karta nam tutaj coś dzisiaj podpowie?
Szanuję i honoruję to, jak chcę się czuć. Więc jeżeli wiesz, jak chcesz się czuć, to uszanuj to. Nie lekceważ swoich uczuć i nawiążę również to do tej karty jeszcze raz, że nawet jeżeli nie czujesz się w pełni bezpieczna w tej sytuacji, no to uszanuj to. Właśnie nie musisz aż tak bardzo wychodzić poza tą twoją okopaną <laughs> sytuację, ale jednak dobrze by było, żebyś wyszła chociaż trochę naprzeciw i się pokazała. Ale honoruj to, co chcesz czuć, reszta przyjdzie z czasem. A w takim razie, co nam podpowie nasz przewodnik duchowy i który? Może dzisiaj jeszcze tak przetasuję. Zobaczymy, który przewodnik duchowy dzisiaj nam coś podpowie. Który przewodnik duchowy nas dzisiaj wesprze swoją opinią. O! <laughs> Chyba powtórnie nasz piękny wilk i zima. Zatroszcz się o swoje potrzeby. No, zatroszcz się o swoje potrzeby, no bo jak nie będziesz dbać o swoje potrzeby, no to cała reszta za bardzo nie będzie <laughs> mogła się zadziać, dlatego że potrzeby zawsze będą o sobie dawały znać. Tutaj widzimy, że ten piękny wilk się otoczył wspaniałym futrem na zimę i troszczy się o swoje potrzeby, nawet jeżeli trzeba zapolować. No, takie życie. Dobrze mu patrzy z oczu, ale trzeba brać pod uwagę również to, że są potrzeby. No, a w takim razie zobaczmy, skoro tak, <laughs> jak my możemy sobie pomóc sami. Jak my sami sobie możemy pomóc? Zobaczmy, co tutaj nam się na pierwszy plan dzisiaj. Rytuały. Proszę. Ustabilizuj siebie poprzez zwykłe rytuały. Umyj naczynia, powieś pranie, podlej roślinki. Zrób sobie filiżankę herbaty. Pozwól, ażeby mądrość wpłynęła do ciebie właśnie poprzez te małe rzeczy i małe czynności, które sprawiają przyjemność.
I również te małe czynności, które możesz powtarzać. Powtarzać w zaciszu pewnych swoich energetycznych azyli. I dzięki temu wprowadzać taki proces medytacyjny. Na tym polegają właśnie rytuały i ich piękno. Okej, no dobrze, a w takim razie zobaczmy, co na to nam powiedzą <laughs> przekazy miłości. I które? Zobaczmy. Które przekazy miłości? Pierwszy, drugi i trzeci. O, wybierzcie, który do Was najbardziej dzisiaj przemawia. Pierwszy, drugi, trzeci lub pierwszy i drugi, pierwszy i trzeci. No, jak tam sobie wybierzecie. I czytamy. Karta numer 1. Nowy początek. Nowa przygoda czeka. Otwórz się na nią i żyj swoimi marzeniami z pasją. No dobra. <laughs> Karta numer 2. Zamknij swoje oczy i powiedz sobie, że zasługujesz na to, ażeby czuć się radośnie. Możesz dopuścić radość do swojego życia niezależnie od okoliczności, które aktualnie w nim znajdujesz. I karta numer 3. Unia erotyczna. Uhonorujcie miejsce w was nawzajem, gdzie żyje wasza nieśmiertelna dusza. I tam znajdziecie prawdziwe błogosławieństwo. I na koniec jeszcze nasza sugestia. Zobaczmy. Przebudzenie. O mój Panie, wybudź mnie z życia duchowej owcy. Przemów do mnie przez moje własne instynkty i rozsądek. <laughs> Fajny. Podoba mi się. <laughs> Cudne. <laughs> No, myślę, że każdy sobie zinterpretuje to po swojemu. O, tak zostawię. I tym optymistycznym akcentem bardzo Was serdecznie pozdrawiam i do następnego razu.